Panel, na który zostałem zaproszony, za co bardzo dziękuję, był poświęcony zdrowiu i energetyce. Pozornie wydawałoby się, że są to niepowiązane ze sobą dwa różne obszary. Natomiast <clears throat> redaktor prowadzący na samym początku zauważył, że zdrowy człowiek ma dużo energii, ale także nie tylko zdrowy człowiek, ale także zdrowa gospodarka, zdrowe państwo powinno mieć dużo energii dostępnej, stabilnej i przede wszystkim taniej, bo energia to fundament całej gospodarki. Bez taniej energii Polska, a także Unia Europejska stanie się skansenem Europy. Nie ma tańszej energii niż energia z węgla. Tańszej, a także bardziej stabilnej. Uważam, że w Polsce węgiel powinien być paliwem przejściowym. Są różnego rodzaju technologie, mam na myśli technologie C C U S, technologie, które zakładają możliwość wychwytu dwutlenku węgla ze spalanego węgla, czy przetwarzanie dwutlenku węgla na różnego rodzaju produkty, między innymi na metanol, który może być, może posłużyć jako paliwo. Polska w udokumentowanych zasobach ma ponad pięćdziesiąt sześć miliardów ton węgla. Węgiel w Polsce w tym momencie jest troszeczkę zapomniany i odchodzi się od węgla. Mówi się wiele o dekarbonizacji, ale dekarbonizacja to nie jest odejście od węgla. Dekarbonizacja to jest ograniczenie emisji dwutlenku węgla. Można spalać węgiel, nie emitując dwutlenku węgla. <clears throat> Chciałbym jeszcze tutaj dodać w tym momencie, że poziom dwutlenku węgla wynosi obecnie cztery dziesiąte promila, dokładnie czterysta dwadzieścia jeden P P M-ów, z czego zaledwie jedenaście procent pochodzi z działalności przemysłowej człowieka. Przy czym z tych jedenastu procent siedem procent to jest udział Unii Europejskiej, czyli mniej więcej trzy P P M to jest wkład Unii Europejskiej. W ciągu dwudziestu czterech lat obniżyliśmy emisję dwutlenku węgla w całej Unii Europejskiej od roku dwutysięcznego do dwa tysiące dwudziestego czwartego z poziomów trzy i cztery do dwa i pół miliarda ton, czyli o dwadzieścia siedem procent, o niecały miliard ton, o dziewięćset milionów ton. Na świecie w tym samym czasie roczna emisja dwutlenku węgla wzrosła z poziomów dwadzieścia cztery i pół miliarda w dwa tysiące, w dwutysięcznym roku do dwa tysiące, do trzydzieści dziewięć i sześć miliarda ton w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, czyli w całej Unii Europejskiej obniżyliśmy szesnastokrotnie mniej niż wzrosło w, globalnie na całym świecie. Na, na ten moment ja takiego, powiedzmy, <clears throat> poluzowania polityki nie dostrzegam.
Wręcz nawet mam wrażenie, że ona się jeszcze bardziej zacieśnia czy pogłębia. Bardzo łatwo jest coś zadeklarować, natomiast o wiele trudniej jest to wdrożyć w życie. Polska jest w bardzo unikalnej sytuacji, szczególnie poprzez sektor ciepłownictwa, <clears throat> który w, na tle Unii Europejskiej jest najbardziej rozbudowany i powinniśmy być przez Unię Europejską w szczególny sposób, z, tak, z tego chociażby powodu traktowani. Z ciepła systemowego w Polsce korzysta ponad pięćdziesiąt procent społeczeństwa. Nie, nie powinniśmy rezygnować z czegoś, co mamy, na rzecz czegoś, czego jeszcze w tym momencie nie mamy. Przechodzimy, zastępujemy węgiel gazem, gdzie, jak wynika z najnowszych raportów <clears throat> licznych dostępnych w sieci, gaz jest bardziej emisyjny od węgla, jeżeli policzymy również emisji, emisję metanu wydobywającego się przy okazji wydobycia gazu, a także ślad węglowy, który powstaje przy przesyłach, które odbywają się na często tysiące kilometrów. Jak <clears throat> w ciągu dwudziestu czterech lat w całej Unii Europejskiej ograniczyliśmy, co wspominałem przed chwilą, emisję dwutlenku węgla o dwadzieścia siedem procent i równolegle przy tej samej okazji wskaźnik produkcji zmalał nam o około trzydzieści procent. Największe firmy wytwórcze albo upadają, a te większe relokują swoją działalność na inne kontynenty, gdzie nie ma takich obostrzeń. Jeżeli czegoś pilnie nie zmienimy, to Unia Europejska stanie się skansenem świata, zwyczajnie. Chiny wyprzedziły nas o lata świetlne, można powiedzieć, a my w Unii Europejskiej nadal brniemy tą samą, w tą, w tą samą stronę. Energia elektryczna, tania energia elektryczna jest fundamentem całej gospodarki. Na to powinniśmy stawiać, na tym się koncentrować.